Tego noża
pierwszego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Jesteśmy na miasteczku Społecznej Inicjatywy Obywatelskiej. Widzimy tutaj pana Mikołaja Rajzera, aktywistów Społecznej Inicjatywy Obywatelskiej S I O. Widzimy krzyż, który postawiliśmy ubiegłej nocy. I jest z nami osoba, która znana jest publiczności polskiej z ostatnich ekscesów, zamieszek, społecznego protestu przeciwko komunizmowi, pan Zygmunt Miernik. Panie Zygmuncie, pan za pomocą happeningu, kolejnego happeningu przeciwstawił się eskalacji komuny w Polsce. Proszę o kilka słów dla Telewizji Narodowej.
Nie zgadzam się, że to był happening. Była to bardzo przykra lekcja historii, ogłupiającą młodych ludzi, bo kiedy się miesza patriotyzm z komunizmem, kiedy się miesza katów z oprawcami, to nie jest happening.
Dobrze, a co to było? Gdzie to było? To było podczas mszy pogrzebowej w Katedrze Polowej Wojska Polskiego, tak?
Było to pod katedrą. A więc tak, no tak, pan Jaruzelski, no nie będę nazywał go generałem, bo on nigdy moim zdaniem nie był generałem Wojska Polskiego, to był narzucony tytuł ze wschodu, który nas zniewalał przez wiele lat do chwili obalenia pseudosocjalizmu.
W Warszawie.
Też nie zgadzam się, że on został obalony, bo kiedy został komunizm.
Dobrze, że pan Jaruzelski co? Bo pan rozwija zdania, to jest niepotrzebne. Konkrety. Pan Jaruzelski co tego dnia?
Jakim prawem był w ogóle w katedrze Wojska Polskiego? Jest to zhańbienie dla innych ludzi.
Ale to był dzień jego pogrzebu. Mówimy o pogrzebie.
Tak, mówimy o pogrzebie, ale dlaczego z takimi honorami się chowa zdrajców narodu polskiego? To mnie boli. I nie będę mówił, że wypełzła ta cały były komitet centralny partii z tej katedry. Przykro mi jest, że byli żołnierze, byli z rozkazu. Ale nie mogę zrozumieć, co robili górnicy. Co robili ci górnicy tam?
Ja z tego co wiem, pan zaatakował bezpośrednio fizycznie górników, tak?
Nie było stoczni. Tak.
Jak? Jak pan to zrobił?
Po prostu oznaczyłem, oznaczyłem ich tylko i wyłącznie jajkami.
Tymi rękami.
Nie może...
Obrzucał pan jajkami górników, którzy w uniformach górniczych stali przed katedrą Wojska Polskiego.
Odznaczyłem ich w uniform. Nie, wy, no, wyszli z katedry, nie, byli w katedrze.
Czyli byli w katedrze ze sztandarami górniczymi, tak?
Tak. I dlatego to wzburzył mu potężny sprzeciw.
Oni.
Nie było stoczniowców, nie było hutników, nie było innych y, zawodów takich znanych, tylko oni przyszli. Jak to jest możliwe?
A może to dlatego, że wszystko zostało w Polsce zlikwidowane, a jeszcze te kopalnie węgla są, to może oni okazali wdzięczność Jaruzelskiemu, że ich jeszcze nie zlikwidował. Może oni byli z interesu.
O, Okażmy wdzięczność Hitlerowi, że jeszcze wojna nie trwa. Jest to to samo. Nie, proszę państwa, nie, absolutnie. Nie, nie może być.
Ale ci ludzie bronili polskich miejsc pracy, bo gdyby oni przy, wypieli się na Jaruzelskiego, jego koledzy zlikwidowaliby jeszcze i kopalnię.
Jaruzelski nic nie mógł zlikwidować, nic nie mógł obronić. Proszę państwa, nie mieszajmy, nie róbmy jednego koglo-mogla z polityką, nie róbmy kogla z czwartego czerwca, bo będzie to niezrozumiałe. Nie został nieosądzony, hańba wymiaru sprawiedliwości, że nie osądzono zbrodniarzy, niech się nie cieszą, że będą mieć trzynastego grudnia.
Zaraz, czy ja rozumiem, pan dzisiaj z nami jest przed Parlamentem Rzeczpospolitej, jesteśmy przed Sejmem, o tutaj widzimy, zrobię właśnie zbliżenie na tą kopułę z jakże charakterystyczną, z powiewającą biało-czerwoną flagą, o widzimy to zza liści. Pan Miernik naprawdę jest w plenerowym studio Telewizji Narodowej przed Sejmem, przed Parlamentem Rzeczpospolitej, gdzie trwa Społeczna Inicjatywa Obywatelska na swojej pikiecie oporu przeciwko patologii władzy. Społeczna Inicjatywa Obywatelska to jest dzieło tego tutaj, tego tutaj Mikołaja Rajzera, który się nie przygotował do audycji, <laughs> odbiera telefony zamiast wyłączyć komórkę. Natomiast, panie Zygmuncie, pan przechodzi do historii jako hepener, jako osoba, która się naraża niepotrzebnie. Po co to panu?
Jak niepotrzebnie. Żeby w tym kraju cokolwiek zmienić, panie redaktorze, to trzeba naprawić wymiar sprawiedliwości, który jest wymiarem powszechnej niesprawiedliwości. Wymiar sprawiedliwości tak zwany, który chroni zbrodniarzy, winnych zbrodni na narodzie polskim, jak Jaruzelskiego, Kiszczaka i wielu innych ludzi, który został uznany stan wojenny jako zbrodnicza działalność niezgodna z prawem, nikt z tych ludzi nie został osądzony. Po pierwsze, to jest ten punkt. Wchodzimy teraz w ten okres jajka. To jest oznaczenie, bo chcemy wiedzieć, czy to tylko pseudowładza, żeby dać splendoru temu haniebnemu wyczynowi, jaki miał miejsce. Ja nie mam nic, ja się urodziłem, ja też umrę. Jaruzelski się urodził i też musi, musiał umrzeć. Tylko jeżeli się ponoć pojednał z Bogiem, jak było, proszę bardzo, są kościoły katedralne, zwykłe, miejscowy ksiądz, a nie robić takie halo. Ja uważam, że ten człowiek powinien być zdegradowany i myślę, że wcześniej czy później doprowadzimy do degradacji, bo musimy zrobić panteon ludzi chwały jak Pileckiego i ludzi hańby jak Jaruzelskiego. Nie możemy tych ludzi wstawiać w jednym szeregu. Cóż to będzie za chwilę ten cmentarz powązkowski znaczył? Jak będzie się mieścili przy jednej alei i łajdacy, i bohaterowie. Mam tylko tyle do powiedzenia. Uważam to za wielki błąd.
No, że...
Czyli pan, czy ja dobrze zrozumiałem, jest nie tylko przeciwko temu, że była msza święta polowa w katedrze Wojska Polskiego, ale również uważa pan Powązki za dobre miejsce, szlachetne, czcigodne i jest pan również przeciwko temu, żeby był pochowany na, na Powązkach. Czyli tak, jest pan nie tylko przeciwko zbezczeszczeniu katedry, ale również przeciwko zbezczeszczeniu Powązek. Czy ja dobrze zrozumiałem, że to miejsce, Powązki, gdzie leżą masoni przedwojenni, którzy doprowadzili kraj do ruiny, gdzie leży Geremek, Kuroń, to Bierut, uważa pan to miejsce za miejsce dla Polski szlachetne, czcigodne?
Tak?
Niech pan to powie jeszcze raz, bo ja chyba się przesłyszałem, panie Zygmuncie Miernik. Proszę bardzo.
Proszę pana, e, proszę nie wyjmować z kontekstu. Uważam, że Powązki, na Powązkach leży wiele szlachetnych osób. I nie możemy...
Ale dominują nieszlachetni antypolacy, przepraszam. Na Powązkach wojskowych.
No to zróbmy aleję.
Przepraszam, uściślimy. Ja, ja bardzo przepraszam, ja się nazywam Sendecki i jestem gotów podpisać się i dlatego mówię to, co mówię, bo to nie jest nowa sprawa. Ona nie wynikła przy okazji pogrzebu Jaruzelskiego. Ona wynikła wiele, wiele lat wcześniej. Proszę państwa, w dwa tysiące ósmym roku trzej bohaterscy Polacy, Bartłomiej Kurzeja, artysta rzeźbiarz, Dariusz Benedykt Ciesielski oraz Jan Strzeżek z łopatami przyszli na, na Powązki, żeby zaakcentować, że Geremek nie może leżeć na polskiej poświęconej ziemi. Natomiast już wtedy, już kilka miesięcy później zauważyliśmy, że na Powązkach leży Bierut i inni agenci, zbrodniarze antypolacy, Marchlewski, ludzie ideologii zbrodniczej. No a potem się jeszcze okazało, że Powązki wojskowe, bo cały czas mówimy o Powązkach wojskowych, to jest bardzo ważne. Powązki wojskowe zostały założone przez masonów przedwojennych, którzy po dwudziestym szóstym roku doprowadzili kraj polski do zagłady w trzydziestym dziewiątym roku w sposób planowy, jako agentura waspowska. I myślę, że proszę pana, jeżeli chodzi o Powązki, to nie ma pan racji, panie Zygmuncie, słucham pana.
Każdy może mieć własne zdanie. Ja uważam, że jednak gdzieś bohaterów naszych musimy chować. To albo...
Nasz bohater Bohdan Poręba został pochowany w glinie na Wólce Węglowej, na ostatniej alejce. Na, no, może nie najgorszym, ale niezbyt zaszczytnym miejscu.
No więc zróbmy miejsce dla Polaków zaszczytnych i zróbmy panteon ludzi hańby.
Takie są fakty.
Zróbmy to. Gdzie Polacy, którzy się przysłużyli i są, i warto o nich pamiętać, i będą pisane złotymi literami w historii polskiej, ale też musimy wyznaczyć ludzi, którzy są zhańbieni, nie mają nic z dobra polskiego wspólnego. Dziękuję.